Witam wszystkich, ja jestem Adrix, a to jest pierwszy odcinek w nowym roku z Pure Farminga 2018 i jednocześnie najdłuższy odcinek na moim kanale z tej oto gry. Będę chciał dzisiaj zrobić właśnie najdłuższy odcinek z tej gry, ponieważ jest to pierwszy odcinek z Pure Farminga w nowym roku, dlatego będę chciał zrobić najdłuższy odcinek i dosyć sporo rzeczy będę chciał dzisiaj robić. Między innymi sprzedaż świń, sprzedaż papryki, bo mam jej bardzo dużo zmagazynowanej. Będę chciał też zrobić, polecieć do Japonii, sprzedać wiśnie, opryskać sady, zasadzić ryż. I no i nie wiem, i może to będzie tyle, ale zobaczymy. I dobra, zaczynamy od sprzedaży świń. O, tutaj w ogóle w Lindnerze rezerwa się już pali, więc trzeba będzie go zatankować. Dobra. Kupiłem sobie przyczepę do transportu zwierząt marki Joskin, bo jest też przyczepa taka sama, tylko mniejsza marki Galuccio, ale ja sobie wziąłem tą większą, bo no po prostu więcej będę miał tego. Naraz więcej wezmę w tej chwili. Dobra, ja muszę wziąć tutaj trochę tego. Kupić im trochę jedzenia i kupić prosiaczki jakieś. No dobra, ale najpierw, dobra, kupię im trochę tego żarcia. Dobra. I kupię prosiaczki. Ok, 20 prosiaczków. Niech tutaj rosną. No. A ja jadę z dorosłymi świniami do rzeźnika. Dobra, mam tylko 14 litrów, więc serio, kurde, ale wypaliłem całą ropę z tego Lindnera. No, bo ja nim jednak bardzo lubię jeździć. Ponieważ, no to jest mój ulubiony ciągnik w tej grze, serio. Bo podobają mi się strasznie jego dźwięki. Strasznie mi się podobają jego dźwięki, jego wygląd. Serio, to jest ulubiony mój ciągnik w Pure Farmingu, dlatego często nim jeżdżę. No i wypaliłem całą ropę z niego, 13 litrów zostało już tylko.
Jeszcze będę musiał tam zrobić jakieś... <clears throat> Może zobaczymy jeszcze szklarnię, co tam się dzieje. No zobaczymy, zobaczymy. O, dobra, jest stacja paliw, to zatankujemy. Bo serio. Na fulla tankujemy, bo to serio. 140, bo serio, <laughs> ja i tak pewnie już trochę nie pojeżdżę i wypalę wszystko. Wow. Tutaj wyprzedzamy, bo jakiś... No nie wiem, czemu on tak wolno jedzie. Gościu. Tutaj też na tym polu tutaj pracownik sieje Deutz-Fahrem. Później trzeba będzie go, jak tam tu skończy, to na następne pole go zatrudnić. Czekajcie, bo trochę się zgubiłem. A nie, dobra. Już wiem. Już wiem, jak jechać. O, tu następna stacja paliw. Już wiem, jak chcę jechać. Dobra. A, będę chciał może jeszcze też jakieś ziemniaki posadzić, czy coś takiego, bo... Ale to nie wiem kiedy. Bo... No korcą mnie ziemniaki. Bo chciałbym, słuchajcie, zrobić coś takiego, taką akcję z wykopkami ziemniaków. No. I też ja bym sobie trochę zmagazynował tych ziemniaków dla świń na przykład, żeby nie kupować tej paszy. Dobra, sprzedaję. I cyk, 20 tysięcy. Dobra, więc wracam tym Lindnerem z tą przyczepą na gospo. Zostawię, odczepię gdzieś tu przyczepę. I gdzieś tam obok świnie zostawię tą przyczepę. No i chyba zajmiemy się sprzedażą papryki. Już. Bo ja sobie bardzo dużo tej papryki zmagazynowałem bardzo dużo sobie zmagazynowałem jej w magazynach. Więc też powinien na tym zarobić. A właśnie, ciekawe, czy kozy mi się nie zestarzały. Nie, nie zestarzały. No to dobrze.
Tutaj co to stoi za ciągnik? JCB. Który? Ten większy. Okej. W ogóle, bo ja sobie już zrobiłem jeden transport tych świń, już zrobiłem sobie poza odcinkiem, słuchajcie, bo poza odcinkiem sobie zrobiłem jeden transport tych świń, bo postanowiłem, że na odcinku zrobię jeden, bo mam też inne rzeczy do roboty, więc postanowiłem, że poza odcinkiem sobie zrobię jeden transport. Z tej chlewni. No a na odcinku z tamtej wziąłem, więc w sumie tutaj nie kupiłem jeszcze prosiaków, więc od razu kupię. Dobra. I w ogóle też będę... O, dobra. Wejdę. Będę musiał też... Chwila. Gdzie ja mam przyczepę? Nie wiem. Gdzie ja mam przyczepę? Serio. Gdzie ja zostawiłem? A, tutaj stoi przyczepa. Okej, to podczepię ją. Dobra, ale to tym dużym JCB-kiem będę sprzedawał tą paprykę. Nie. A właśnie jak się ciekawe, jak sobie ten pracownik daje radę. Jakoś tam jeździ.
Niestety mam wrażenie, że pracownicy czasami jakby się zatrzymywali i stawali w miejscu, nie wiem. Bo wtedy patrzyłem na ten. Ty, patrzcie, ile ja mam tutaj jabłek, gruszek i śliwek. Co jest? Co? Skąd ja mam tyle jabłek, gruszek i śliwek? Co jest? What? To ja to sprzedam, będę milionerem. O, ja cię kręcę. Skąd ja mam tyle tych gruszek, jabłek i śliwek? To ja milionerem będę, jak ja to sprzedam. O ja, ho, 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 w następnym odcinku zakupki. Nawet nie wiedziałem, musiałem to kiedyś zrobić dawno temu jakieś. Ja zrobiłem na tym 60 tysięcy euro. Ja cię kręcę. No. No to ja. Ale fajnie. Chwila, wejdę sobie do Nature'a i tak. Spojrzymy chwilę na mapę, bo chciałem zobaczyć, na którym ja polu będę chciał te ziemniaki. I wybrałem, że będzie to pole oto, to za mną.
Bo no, to będą jakieś takie mega, taka duża akcja z ziemniakami. Może sobie kupię nawet jakiś nowy kombajn ziemniaczany czy coś takiego. Więc no, to będzie duża akcja z ziemniakami. Dobra. Tutaj zatrudnię następnego, znowu zatrudnię tego pracownika teraz, żeby siał mi na tym polu. Moim, no na tym polu. Niech mi sieje. Tylko jakoś go tak równo zatrudnię. No, jakoś w ten sposób. Dobra, niech jedzie. No i czegoś się mi tu składa, ale okej. Nie wiem, co on tu kombinuje, ale coś tu kombinuje. Dobra. To wsiadam teraz z powrotem do mojego JCB. Może sprzedam teraz te jabłka, czy ten. Jeżeli naprawdę mam. Bo nie wiem. No ale ja chyba jakiś czasem tam patrzyłem, to nie było tyle tego. To nie było chyba tam tego. Nagle mi, że nie wiem. Żebym tego wcześniej nie zauważył, że ja mam tam tyle tych jabłek, gruszek i śliwek, żebym ja tego wcześniej nie zauważył. I dopiero teraz to zauważyłem? Jakim cudem? Nie wierzę. Nie, no jeszcze może to jest jakiś błąd i tam nie ma tych śliwek. Jednak chwila, zaraz tam podjadę, może jednak tam nie będzie tych śliwek i gruszek i no i będzie przypał. Więc chwila. Nie, no nie ma już tych gruszek, śliwek i tego. No widziałem. No i co teraz? Kurde.
Jak sobie radzi pracownik? No i nie... No i stoi, co jest? Kurde. Gościu. Śmigaj mi to, a nie. Nie wiedziałem, że... O, ruszył. O, znowu się zaciął. Co jest? Śmigaj mi tu. No co za wariat. No i nie będzie mi tu jeździł. Nie no, ale kurczę, wkurzyłem się z tymi śliwkami, no. To wiem, ale mam udokumentowane na nagraniu, że... Nie mam tam... Czekajcie, ja jakoś źle chyba pojechałem. Chwila. Mam udokumentowane. Mam zapisane na nagraniu, że tam były te śliwki, gruszki i jabłka. Mam to zapisane. Serio. I no kurczę, no. No wiedziałam, że to jest jakiś błąd, bo to ja bym to od razu zauważył. Dobra, tutaj mam, ale patrzcie, ile mam tutaj papryki. 100%. Czyli 60 ton? No, ale patrzcie, ile już mam na koncie. 167 tysięcy. Nie 167, tylko 157 tysięcy euro. No, w następnym odcinku to chyba jakieś zakupki się zrobi, bo fajnie, fajnie. A ja jeszcze mam wiśnie do sprzedania w Japonii. Oj, kupi się ten największy kombajn do zbierania ziemniaków. Kupi się go. Kurczę. Się nie mogę doczekać, jak kupię sobie ten największy kombajn do zbierania ziemniaków. Ale to będzie fajne, fajnie. Jak ja sobie kupię ten kombajn do zbierania ziemniaków, ten największy, Dewulf. W tej chwili mam ten mniejszy Dewulf i kupię sobie jeszcze ten większy Dewulf. Oj, oj, oj. Się zrobi wykopki niezłe.
Dobra, ja będę sprzedać tą kolejne 27 ton tej papryki. Tutaj jakiś hotel jest, czy tam motel. O, motel tu jest. Dobra, sprzedajemy. 59, 60, no prawie 60 tysięcy. No ja cię kręcę, a ile ja mam jeszcze tej papryki tam? No, to są zakupy srogie. To będą w następnym odcinku zakupy srogie. Zakupy srogie będą. A słuchajcie, mam w planach kupić jeszcze jedną szklarnię przemysłową, bo to można tak na tym trzepać w forsce, że to masakra. Bo mam tą szklarnię przemysłową, ale ja chcę sobie kupić jeszcze tą większą. Znaczy nie większą, tylko tą drugą. A są dwie tutaj. Ja sobie muszę kupić tą drugą, bo to... Nie ma opcji, że ja sobie jej nie kupię. Ja muszę kupić tą większą jeszcze. Znaczy nie większą, tylko drugą. Tylko to jest 250 tysięcy do, nie wiem. Ale najpierw chcę te ziemniaki ogarnąć, więc... To może później. No chyba, że aż tyle będę miał forsy, to ho, ho, ho. Dobra. Przyczepa jest serio dosyć pojemna, bo aż 27 ton mieści. Dobra, jedziemy. I kolejne 60 tysięcy prawie zarabiamy. Kurde. O, zakończył się w to chwila. Czyli jednak tam jakoś stoi, stoi, ale jednak czasami się rusza. Ten pracownik. Kurde, dobra, to go zatrudnię już od razu na to drugie pole. Tutaj co jest obok. Tylko coś... O, źle podjechałem. Dobra. Odłączamy. I jedziemy na to drugie pole go zatrudnić. O, na to. Może w następnym odcinku zrobię jakieś sadzenie tych ziemniaków, ale nie wiem. Albo jeszcze w tym, chociaż nie wiem, bo nie wiem ile będę, może ponad godziny będę chciał nagrać raczej odcinka, więc no to się zobaczy. To się zobaczy. No, jedziesz, gościu? Czy ty się zbagowałeś jakoś? Nie, no dobra, jedzie. Dobra, no to jedź. A ja wracam do mojego JCB Fastraka 800 330, 800 330 i zarabiamy nadal, i zarabiam jeszcze większe pieniądze.
Więc dobra. Mam nadzieję, że serio zarobię na tym bardzo dużo. Już się nie mogę doczekać, ile ja na tych wiśniach zarobię. Oj, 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 oj. Zobaczcie, ja mam w tym momencie 275 tysięcy, a jak ja te wiśnie sprzedam, to oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Będzie tak fajnie, że to normalnie tyle będę miał forsy na koncie, że to masakra. Dobra. Chwila, zaraz zobaczę, co ten pracownik tam kombinuje.